Materiał stanowi własność Urzędu Dzielnicy Targówek.
Szanowni Państwo, święta Wielkiej Nocy to święta, to taki czas otuchy i nadziei. To jest czas, kiedy rośnie wiara w siłę drugiego człowieka i tego Państwu wszystkim życzę, żebyśmy mieli tę siłę, aby odruchy serca były jak największe w tych trudnych czasach.
Niech nadchodzące święta dadzą siłę i spokój do rozwiązywania codziennych naszych problemów.
Życzę, aby te nadchodzące święta były bezpieczne, pełne optymizmu i żebyśmy się nawzajem wspierali.
Drodzy mieszkańcy, najpiękniejsze święta w roku, w jakże trudnym okresie. Chciałem Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Przede wszystkim, żebyście spędzili te święta w zdrowiu, w pogodzie ducha. Macie komórki, połączcie się ze swoimi bliskimi za pośrednictwem komunikatorów. Spotkajcie się z nimi, nawet wirtualnie. Życzcie sobie wszystkiego, co najlepsze. I pamiętajcie, święta odnowy. Być może to przesłanie spowoduje u nas inną wizję świata, tą lepszą, życzliwszą. Tego Wam życzę.